Jedziemy do Gdańska pełni optymizmu, zdając sobie sprawę, że gramy z zespołem, który jak rzadko który w polskiej ekstraklasie jest rozpoznawalny pod względem stylu. Prezentują podobny styl w każdym meczu, nie zawsze wygrywają, ale grają atrakcyjną piłkę. My postaramy się dostroić do ich poziomu i zagrać dobry mecz. Oglądałem wiele spotkań Lechii w Gdańsku, większość z nich komentowałem, widziałem wiele ciekawych meczów granych na wysokim poziomie. Jeśli Widzew zagra na zbliżonym poziomie do meczu ze Śląskiem czy Jagiellonią i Lechia zagra na swoim poziomie, to czeka nas ciekawe widowisko i wynik jest sprawą otwartą.
No na pewno jest to przed nami kolejny ważny mecz. No, wiadomo, tabela nie układa się dla nas akurat sprzyjająco na razie, ale mam nadzieję, że po tym spotkaniu będziemy zadowoleni. Tak Lechia, tak jak my, potrzebuje punktów, wiadomo, oni chcą gonić czołówkę, a my nie chcemy być w strefie spadkowej. Mam nadzieję, że to będzie akurat dobre spotkanie i wygramy to spotkanie i przywieziemy stamtąd trzy punkty.
Ale od pierwszego dnia mojej pracy, czyli od wtorku, wszystko, co się dzieje z tym zespołem, wszystkie niepowodzenia czy powodzenia przyjmuję, jak to się mówi kolokwialnie, na klatę. Ja jestem kierowcą tego autobusu, ja za to wszystko odpowiadam, nie będę zrzucał winy na kogokolwiek spoza naszego wąskiego grona, czyli zawodników i trenerów. Razem złapani, razem powieszeni. Także odpowiadamy wspólnie za to, co się stanie w Gdańsku. Mam nadzieję, że będzie to pozytywna odpowiedź. I tak jak wspominałem, czasu cztery dni to jest niewiele, ale pewne rzeczy myślę, że udało nam się już nakreślić, w jaki sposób chcemy grać. Przychodząc do Widzewa powiedziałem, że chcę, żeby mój zespół wygrywał i przegrywał jak najrzadziej, ale w swoim stylu. Żeby był ten styl, ten styl, o którym mówię w przypadku Lechii Gdańsk, chcę, żeby też Widzew miał swój styl i ten mecz w Gdańsku, mam nadzieję, będzie małym krokiem do przodu.
Że na pewno z czasem to wszystko ten zatrybi i załapie i na pewno ruszymy. No wiadomo, trener wprowadził swoje zmiany, dużo kładzie nacisk na taktykę. Mi się wydaje, że już część zawodników to wszystko pojmuje coraz szybciej i to dopiero są dwa dni tak naprawdę, nie? Mam nadzieję, że z czasem w tym najbliższym meczu to już trochę zatrybi i będzie dobrze.